Cześć, jestem thetraq i witam was w pierwszym odcinku, wstępie do mojej nowej serii z cywilizacji. Kolejna seria musiała coś zastąpić Remember Me i wybrałem cywilizację z bardzo prostej przyczyny, bo uwielbiam tę grę. Spędziłem wiele godzin, no setki godzin grając w czwórkę, jeszcze jako mniejsze dziecko, a teraz powróciłem do piątki, która mi jakoś umknęła i jestem zachwycony, gdyż tyle, ile zmian, oni, czy może nie było, nie jest to jakiś wielki skok pomiędzy czwórką a piątką, ale naprawdę jest to już gra, która nie potrzebuje niczego. Um, zacznijmy może. Ogółem mówiąc, rozgrywka polega na tym, aby...
Niech będzie pozdrowiona jej wysokość królowa Elżbieta Wielka, która przewodzi i chroni wyspiarską Anglię.
Ej, jej, nie chcę Elżbietą grać, no super. No tak, muszę stworzyć własną grę.
Jest to starożytna kraina. Wyspa została zasiedlona trzydzieści pięć tysięcy lat temu.
Nie będziemy rozpoczynać tej podróży, okej, mały błąd na początku. Przejdę do menu głównego i e, wybiorę sobie innego przywódcę, bo jakoś e, nie chcę kierować Wielką Brytanią. Właśnie, na początku gry wybieramy sobie przywódcę, którym będziemy grać. Celem gry jest podbicie wszystkich naszych wrogów i zajęcie całego, całej mapy. Czyli marzenie każdego zaborczego przywódcy. Każdy naród ma jakieś swoje cechy, na przykład w Persji złote ery trwają o pięćdziesiąt procent dłużej. Trzeba troszeczkę się z tym zapoznać jeszcze przed rozpoczęciem gry, aby zobaczyć co i jak. I co nam da granie daną nacją. Myślę, że wybrałbym Ramzesa. Tak, będziemy grać Egiptem. Dlaczego nie? Możemy również sobie wybrać typy map, na przykład e, odwzorowywującą ziemię, kontynenty, Pangea, archipelag. Ja wybiorę ziemię, gdyż jest to najlepsza mapa. Wielkość zwykła może być. Poziom trudności normalny. Ja nie bawię się już w jakieś jeszcze tam super, mega wielkie yy, poziomy typu na przykład bóstwo, bo nie jestem jakimś wybitnym graczem. Okej, także rozpoczynajmy grę. Przed nami wstęp.
Bądź pozdrowiony wielki Ramzesie, faraonie Egiptu, który sprawiasz, że słońce wschodzi, a Nil płynie, i obdarzasz swój szczęśliwy lud wszelkim dobrem.
O wielki Panie, twój lud od niepamiętnych czasów mieszka na brzegach Nilu. Dał światu pismo i wyższą matematykę, rzeźbiarstwo i architekturę.
Dobra, dobra, okej, koniec z tym.
Tysiące zwyczajów.
Koniec z tym monologiem, rozpoczynamy grę. Gra jest, yy, no otoczka jest ogólnie całkiem naprawdę fajna i ładna. Przede wszystkim na plus zasługuje muzyka. Jak yy, bardzo często podczas takich gier, na przykład w yy, SimCity lub yy, nawet w Simsach, no albo w jakichś innych strategiach bardzo często podkładam sobie swoją muzykę. To akurat yy, ścieżka dźwiękowa w tej grze jest na tyle dobra, że jestem gotowy zrezygnować ze swojej playlisty, aby sobie tutaj tych jakichś tam fajnych dźwięków posłuchać, bo jest naprawdę taka relaksująca i pasuje do całej rozgrywki. Um, na początku, um, początek jest oczywiście trudny, bo mamy tylko dwie jednostki. Są przy nas wojownicy oraz osadnicy. Y, W ogóle mówię, jakbyście nie grali, ale być może ktoś będzie chciał na przykład na moim kanale zobaczyć serię i ktoś nie wie, o co w tej grze chodzi. Także wytłumaczę, bo jest to wstęp, jak już wam mówiłem. Um, Mamy osadników i ich y, rolą osadników jest zakładanie miast, pierwszych naszych osad. Y, Wydaje mi się, że to miejsce jest naprawdę dobrą lokalizacją na, na nasze przyszłe miasto. Tak, załóżmy je tutaj. Teby. Okej, Teby są stolicą. Spoko. Mamy również wojowników i na początku radzę wam troszeczkę uważać i nie wybierać się nigdzie z nimi dalej, z racji tego, że w tych wszystkich lasach i puszczach pierwotnych grasują barbarzyńcy, którzy nie są zbyt mądrym, mądrą nacją i chcą nas przejąć, obrabować i... no barbarzyńcy. Gra jest turowa, także... nie wiem, nie wytłumaczę wam tego, ale na przykład, no i w mieście musimy wybrać produkcję. Wszystko, co zrobimy, ma później odzwierciedlenie w przyszłości, także radzę wam się zastanowić nad tym. Na początku warto zbudować zwiadowców. Zwiadowcy będą wam tutaj odkrywali pobliski teren, aby, aby szybciej zaznajomić się z tym, gdzie jesteśmy, jakie jest nasze położenie i czy obok nas wybudowa- wybudowali się jacyś inni władcy i czy są jakieś państwa blisko. Radzę wam zrobić tych, yy, tych zwiadowców jak najszybciej, bo oni dość szybko to wszystko odkrywają, można ustawić, aby robili to automatycznie. Drugą, yy, drugą sprawą są technologie. A od razu automatycznie odkrywa nam rolnictwo, także możemy budować farmy, które są potrzebne, aby w naszych miastach nie było głodu. To wszystko jest naprawdę kompleksowe. Jest również drzewo technologii. Jest wiele technologii, które trzeba odkryć. I są wszystkie epoki. Jest epoka przemysłowa, jest renesans, no aż do przyszłości.
Nawiasem mówiąc, gra w, we współczesności jest świetna. Dużo się tam dzieje. Ale póki co jesteśmy w starożytności, na samym początku, w czasach, kiedy pismo dopiero powstało. Wybiorę... Hmm. Po pierwsze, najpierw radzę wam się rozejrzeć, co mamy dookoła i co nam się przyda. Gdy najedziemy na dane pole, na przykład tutaj, gdzie leży, leży złoto, to od razu wyskakuje nam informacja, czego potrzebujemy. W tym wypadku technologii górniczej. Tutaj, gdzie te liski, aby wybudować obóz, potrzebujemy łowiectwa. Ja wybiorę górnictwo z racji tego, że te złoto dostarczy nam pieniążków, które są bardzo ważne. Ok, następna tura. Poruszam się troszeczkę tymi zwiadowcami z racji tego, że chciałbym przynajmniej jakąś część, jakiś skrawek tej ziemi dookoła poodkrywać. W początkowej fazie gry te jednostki są strasznie wolne, ale później, później to się zmienia. Można budować drogi, robić różne rzeczy. Nie chcę już zbytnio tymi wojownikami odchodzić, ale jeszcze dwie tury i już będziemy w stanie zbudować... No jest, zbudować, patrolować te tereny zwiadowcami. Najprawdopodobniej w początkowej fazie naszej rozgrywki, o, już wybrałem teraz opcję, aby eksploro, eksploro, <laughs> jest trzecia w nocy, Ekspro, eksplorowali automatycznie. I teraz nie musimy sobie zawracać głowę. O właśnie, odkryliśmy obóz barbarzyńców. Barbarzyńcy to nie są nasi przyjaciele, jak już wam mówiłem. I trzeba ich zwalczać. Wybiorę teraz pomnik, gdyż pomnik zwiększa wydajność kulturową miasta. I dzięki temu miasteczko nasze szybciej się rozwinie. Będzie rosło wszerz. Więc pójdę nawet z tymi wojownikami tutaj troszeczkę bliżej, aby zobaczyć, jakie mam szanse. A właśnie, tutaj, gdy sobie najedziemy na sąsiednią, czy na wrogą jednostkę nam, pokazuje się również taka statystyka, dzięki której możemy się dowiedzieć, czy możemy wygrać daną bitwę. W tym wypadku niestety nie. Potrzeba mi jeszcze jednej jednostki, aby ten obóz zdjąć. W takim razie cofnę się do miasta i będę teraz klikał następną turę cały czas, aby nam się coś tutaj już zbudowało. Początkowa faza gry jest niestety dość nudna pod tym względem. Trzeba to przecierpieć, ale później i zaczyna się robić o wiele ciekawiej.
Teby powiększyły się. Jak widzicie, jest, już, jest to już drugi poziom rozwoju naszego miasta. Na dodatek, jeżeli mamy wystarczającą ilość złota, możemy kupować pola naokoło. Jeżeli w danej chwili miasto się nie rozrasta, a są takie momenty, gdy jest stagnacja i już nic się nie rozwija, ale o tym już o tym, o tym później. Możemy kupić pola naokoło, jeżeli oczywiście mamy odpowiednią ilość pieniędzy. Więc jeżeli nieopodal waszego miasta, granic waszego miasta leży żelazo i chcecie na przykład wybudować ciężko zbrojnych, mówię oczywiście już tutaj o yy, przyszłej, przyszłości, yy, to, to wtedy jest to bardzo, bardzo przydatną opcją. Opcja. Mm. Tak. Odkryliśmy również górnictwo. Yy, teraz yy, wziąłem się za budowę tego pomnika, chociaż wybuduję się za trzy tury, a później od razu robotników, aby nie zrobił nam się tutaj jakiś głód. Pójdę w... Czy ja wiem, czy garncarstwo w tej chwili? Mm, hmm, hmm. Poszedłbym w łucznictwo, bo łucznicy mi są potrzebni do zlikwidowania obozu barbarzyńców. Łucznicy są całkiem fajną jednostką na początek gry i w wielu imperiach utrzymują się one, ci łucznicy, no bardzo długo, bo to jest taka jednostka, która mm, jest przydatna. O, widzicie?
Jakże szczęśliwi są ci, których mury zostały
Ym, o, odkryliśmy... Jak cudem murarstwo, mur, murarstwo odkryliśmy? No i coś mi tutaj... Okej, nie wiem, czy to nie była jakaś cecha tej cywilizacji naszej. A, właśnie. Yy, w... Wiem, co się stało. Odkryliśmy ruiny. Yy, na terenie tej naszej mapki yy, bardzo często zdarzają się różne, yy, różne skarby. Są na przykład ruiny i właśnie gdy tam sobie wejdziemy na te ruiny, to czasami możemy coś ciekawego znaleźć. Yy, teraz znaleźliśmy technologię, nie wiem, w jakichś tam zwojach została ona nam tutaj przekazana i ją mamy. Na dodatek zwiadowcy doszli Warszawa. Twórcy tak oto taką wielką, z wielkim szacunkiem i godnością potraktowali naszą piękną Polskę, że Warszawa jest państwem miastem. Tak. Gorzej niż w czasach zaborów. Eee, no, kiszka. Ale w najnowszym dodatku, który właśnie sobie planuję zakupić i rozpocząć właśnie pełnoprawnie na nim serię, jest już polska nacja jako cały naród, więc, więc dobrze, że odpokutowali twórcy. Ale no, kolejne państwo miasto.
Jak wiecie, państwa miasta są po prostu takie malutkie państwa typu Monako, które starają się żyć z nami w zgodzie, ale rozwijają się nawet dość szybko, mają również swoją armię, raczej nie atakują, bronią się i często wstępują w sojusze z, wiel- z większymi imperiami, także yy, możecie się czasem wpędzić w niezłe bagno, jeżeli yy, nie będziecie rozważni. Wybiorę produkcję. Yy, teraz oczywiście czas na robotników. Yy, nawet piramidy już możemy. Okej. O, widzicie? Te by nam się rozrosły. Tak więc wiele klikania przycisku następna tura teraz mnie czeka. A, i jeszcze coś, właśnie. Yy, państwa miasta są dość źle nastawione do nas, yy, do was, do danego imperium, jeżeli yy, wchodzicie na teren państwa miasta z wojskami. Również na to uważajcie. Teraz mam to gdzieś, bo to mnie zaatakuje. Ale gdy jesteście w początkowej fazie gry, to czasami możecie się zdziwić i, i się wpędzić w niezłe, w niezłe coś. Czy co oni robią? No... Fuck. Ja nie chcę ich stracić. Mamy również ustroje. Ustroje pomagają nam kierować naszą, naszym imperium. Yy, aby się z nimi zaprzyjaźnić, trzeba po prostu czytać opisy. Yy, tradycja najlepiej służy małym imperium. Przyjęcie tradycji znacznie zwiększa tempo rozszerzenia się granic i zapewnia trzy do kultury w stolicy. Nie jestem do końca pewien, co teraz wybrać, ale wydaje mi się, że tradycja będzie najlepszym rozwiązaniem w tej chwili, bo ja nie chcę grać jakoś tak strasznie defensywnie, przy, przynajmniej w początkowej fazie gry. Chcę się rozbudować w obrębie tych paru miast, stworzyć takie mm, poprawnie pracujące skupisko, a dopiero później mm, zająć się podbijaniem,
No promi...
podbijaniem okolicznych państewek. Wybierzemy następne badania. Teraz, teraz, teraz. Wybiorę hodowlę zwierząt, z której później możemy również odkryć łowiectwo. Łowiectwo będzie potrzebne nam, żeby zbudować obozowiska, które będą pozyskiwały dla nas futra. Są to towary luksusowe i mieszkańcy się bardzo cieszą, gdy mają dostępność do nich.
Yy, anulowałem te odkrywanie manualne z racji tego, że... Znaczy automatyczne, z racji tego, że jednak czasami gra nas yy, chce wprowadzić w bagno i gdybym, gdybym nie odszedł tymi zwiadowcami na czas, to yy, wojownicy z tego barbarzyńskiego yy, plemienia mogliby ich zabić. O, tutaj jest na pewno jakieś państwo. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale to jest chyba coś związanego z Chinami. Z tego co pamiętam te kolory. No come on. O.
שלם עליך, أنا داريهوش ملكايا رش ربا لهم ثانية يدات.
Persja. To jest najlepsze. Uwielbiam to. Uwielbiam tę animację. Yy, więc tak, ten, prawda, pan Dariusz pierwszy chce nam pokazać, jak on jest wielki i potężny. Yy, w sumie udało mu się, ale zaraz obejdziemy zwiadowcami dookoła jego imperium i zobaczymy, jak bardzo jest rozwinięte. Możemy z nim tyczyć różne pogawędki, jakieś dyskusje. Możemy na niego wpływać również, jeżeli będziemy, na przykład wysyłając złoto, w, wtedy między naszymi imperiami będzie układało się lepiej. Handel, różne rzeczy, ale póki co nie będę z nim rozmawiał, bo to nie jest czas na to i tak nie ma sensu. On się tutaj też samemu rozwija i na razie sobie nie, przeszkad- nie przeszkadzamy. No i super, tutaj też barbarzyńcy. O, będę uciekał przed nimi. No, kolejny ustrój, znaczy jakby podustrój ustroju, który już przyjęliśmy. Hmm. Wezmę legalizm, albo nie. Wezmę arystokrację, gdyż zaraz będę budował cud w Tebach, te piramidy. Chociaż powinny być w Gizie, ale co mi tam. Nie można grać, brać historii. O, zaatakowali nas. Oczywiście. Zdarza się. Zdarza się. Uciekniemy od nich. Wojownicy nie są aż tak szybcy jak nasi zwiadowcy. Eee, tak więc tak. No jak, jak widzicie, są różne tutaj towary. Eee, na przykład jedwab rośnie. To wszystko będziemy mogli z tego korzystać, będziemy mogli to eksploatować, odkrywając odpowiednie technologie. O. Hmm.
你好，
Wu Zetian Wielka z Chin.
武则天，中国
Chiny pragną pokoju, by móc skupić się na własnym rozwoju. No widzicie, zostaw nas w spokoju, a my uczynimy to samo dla ciebie. Oczywiście. Naprawdę, otoczka tej gry jest świetna, jest bardzo klimat- klimatyczna. Yy,
Nie zawiążesz pyska wołowi.
nawet takie przypisy dodają, dodają coś takiego, takiej magii. Yy, dobra. O, mamy robotników, właśnie. Yy, tym razem zaufam yy, automatyce gry i pozwolę, aby yy, nasze robole budowały ulepszenia automatycznie. Robole, robotnicy, nie będę taki niekulturalny. I czas teraz na osadników. Trzeba wybudować jakieś drugie miasto, miasto blisko. Mamy na to jeszcze sporo tur, także poczekamy. A teraz wybiorę łowiectwo. Niby proponuje mi garncarstwo, ale spokojnie. Zaufajcie mi, łowiectwo nam się przyda w tej chwili bardziej. Oj, kolejni barbarzyńcy. Jak widzicie, plemion barbarzyńskich jest dość sporo. O, widzicie? Alberti kończy swoje największe dzieło. Kto to jest? Okej. Okay. Od czasu do czasu pojawiają się takie rankingi. Najbardziej zapracowani ludzie świata. Nie radzę się tym akurat kierować, bo one czasami nie są zbyt dokładne. No ale to miło, że nas wyróżniono. Egipt. W sumie to jednak wybrałbym się na tą Warszawę, taki będzie ze mnie patriota. I wydaje mi się, że zrobię to nawet y, dość wcześniej, z racji tego, że y, graniczy ona z nami, graniczy ona z nami jest blisko Teb. No, przyszli. Y, I wydaje mi się, że później jak zawiążę sojusz z kimś, to będziemy mieć z nią problem. Także pójdźmy sobie troszeczkę w górę. Okej, tak więc jak widzicie, atakują nas, chodzą gdzieś powolutku dookoła barbarzyńcy. Albo zakładają jakiś obóz. A ty, ty, nie ma otwartych granic. Ja nie radzę wam przyjmować takiego czegoś, jeżeli oczywiście chcecie przyjaźni, tak? Ale ja uważam, że jeżeli nie gracie na multi, to jednak trzeba grać zachowawczo w stosunku do innych. To również zależy od poziomu trudności, ale ja się boję, że na przykład taka oto sprytna pani może stać się naszą przyjaciółką, a po chwili rozmyślić się, rozmyślić się i... Czy ja to, czy ja to zaakceptowałem? No i nie mamy zwiadowców. Ups.
I może się po chwili rozmyślić, słuchajcie, i po prostu nas zaatakować później, mając jednostki na naszym terenie. Już to raz przerobiłem i naprawdę nie chcielibyście tego w waszych miastach, a ja nie chciałbym tego w moim, w moim państwie. Publiczna deklaracja Chin. No i widzicie, Chiny właśnie ogłosiły światu, że teraz chronią Warszawę. Każdy atak na chronione miasto zaszkodzi stosunkom i może doprowadzić do wojny. Czyli jednym słowem sojusz. Znaczy prawie sojusz, bo akurat to nie jest sojusz. Ale gdybym zaatakował teraz Warszawę, to Chiny byłyby nastawione naprawdę wrogo. No, więc wszystko się komplikuje. Ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to dajcie pozytywny odzew w komentarzach yy, oraz łapciami w górę. Yy, tak więc co? Do zobaczenia w następnych odcinkach, które pojawią się w sierpniu. I może będzie nowy dodatek, bo właśnie go kupuję.